Witajcie, witajcie w ten wielkanocny czas. Piękny to dla nas wszystkich czas. Alleluja, alleluja! Wielka radość w moim i waszych sercach płynie, gdyż Wielkanocy nadchodzi czas. Kurki, kurki, słyszycie mnie? Zbliżają się święta. Jajka będą potrzebne na pisanki.
Oczka jak ziarenka, malutkie nóżki i okrągłe brzuszki, żółte, milutkie piórka. Oto ja, wielkanocna kurka. Gospodyni nasza miła, oczywiście, że słyszymy. A powiedz nam, z tych jajek to będą malowanki?
Jajka będą malowane, piękne, różne, kolorowe.
Pewnie dużo jaj trzeba. Ajajaj, ajajaj.
Dużo, dużo trzeba jaj. Bierzcie się już za robotę. Kukuryku, kukuryku. Wszystkie kurki, słuchać uważnie. Jest was dużo. Jest czubatka, jest pstrokatka, czy też czupurka. Szykujcie jajka na kroszonki, pisanki i wyklejanki.
Trudno mówić, że nas dużo. Wymieniłaś tylko trzy.
Ale ty też tutaj jesteś.
No i ja jestem najważniejsza. Moje jajka są wspaniałe. W środku żółte, a na zewnątrz skorupki mam białe. Piękne kroszonki na nich powstaną.
Nie przechwalaj się za głośno, bo cię inne damy usłyszą.
I się, szefie, nie myliłeś? Kurko, twoje jajka ładne są, ale moje lepsze są.
Co to za rozmowa żwawa? Wasze jajka są wspaniałe i takie same. Moje za to najlepsze są. Jak powtarza mi zawsze Patka, najlepsze jajka ma czubatka.
Halo, halo, chyba mnie coś ominęło. Moje jaja chwali cała wioska.
Kukuryku, kukuryku, koniec z tym. Zaraz gospodyni przyjdzie tutaj i się bardzo zdenerwuje.
Co za krzyki? Co za kłótnie? Cicho, kurki, bo was pogonię. Wasze jajka są wspaniałe, ale kłótnia zniszczy nam świętowanie. Albo zgoda tutaj nastanie, albo waszych jaj nie zechcę i od Basi kilka wezmę. Jest wam przykro? Smutno wam? To nie ten czas tak zachowywać się.
Oni chyba mają rację. Nie czas na przechwalanki, czas popracować. Chodźcie, zaczynajmy.
Mam w koszyczku czekoladki. Teraz pora na malowanki. Piękne jajka potrzebuję. Dzieci nimi obdaruję. Kurki, kurki, ile jaj dla mnie macie?
Popatrz tutaj, miejsca brak. Od wczoraj pracowałyśmy bez przerwy. Ale cel mamy osiągnięty.
Zajączku, zajączku, pamiętaj proszę, trochę jaj dla gospodyni zostaw.
O to się, przyjacielu, nie martw. Tyle tutaj tych jaj mamy, że nikomu nie zabraknie. Będą proszonki, będą pisanki, będą nawet malowanki. Stół wielkanocny będzie piękny, kolorowy i to dzięki wam.
Mamy święta, rodzinne święta. My swoją lekcję dostaliśmy. Kłótnia i przechwalanki to nie ta droga. Trzeba się szykować i współpracować. Niech to dla was, drogie dzieci, będzie morał. Czy są święta, czy zwykły dzień. Trzeba innych ludzi lubić też.
Ale mądre to zakończenie. Odpocznijcie i świętujcie. Teraz moja kolej popracować. Za rok znowu do was wrócę, żeby jajka rozdać wokół.
Na sam koniec posłuchajcie. Ile promyków ma wiosenne słonko, ile polnych kwiatów można nazwać łąką. Tyle życzymy na święta radości i jeszcze dużo, dużo miłości i kolorowych jajeczek, a w poniedziałek mokrych porteczek.